Nie! Dawaj! Jeszcze raz! On już nie ma siły! No i w drugiej rundzie kalafior Kasjusza pękł. Szkoda, że przerwali drugą rundę. Wiem, że Kasjusz by miał w dupie te swoje ucho, no ale z boku to wyglądało, no krew się polała, no to nie wiem, to już po prostu nie chcieli kontynuować. No i mała różnica była. Kasjusz był w rękawicach bokserskich, ten drugi był w rękawicach od MMA. Także teraz zobaczcie filmiki, no to wyobraźcie sobie, jakby on tę bułę dostawał w rękawicach od MMA, a nie od bokserskich.
Lewy prosty. Kolano, kolano. Prosty i low, dawaj. Tak, jeszcze raz. Kolano. Jak idzie w lewy. Lewy, prawy low. Tak. Kolano. Jak jest blisko, to kolano. Kolano. Ej! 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 Ej!
No także grubo się podziało. Obejrzałem jeszcze to kilka razy i obejrzałem też potem tę walkę od strony tam znajomych Kasjusza. I powiem wam, no że grubo. Ogólnie tam pod koniec Paweł się spopował. Kasjuszowi podobno pękł kalafior. Nie wiem, co tam się stało. No ale widać, że przydałaby się taka walka trzyrundowa. Ciekawe, co by się zdarzyło, bo jedni mówią, że to Tyburski tlenu nie miał, a drudzy mówią, że Kasjusz został tak ładnie wypunktowany, no i jeszcze to ucho pękło. No nie wiem. Wydaje mi się, że powinni mieć waleczkę, bo naprawdę ładnie to wyglądało. Tylko że w MMA, koniecznie w MMA.
I jeszcze jedną rzecz objaśnię tak na szybkości. A propos tych rękawic, czemu Tyburski jest w małych rękawicach, a Kasjusz w dużych? Po pierwsze, Tyburski nie jest w tych małych MMA, w których się bijemy, tylko to są tak zwane bombki, czyli rękawice treningowe do MMA. Zaraz wam je pokażę. Wyglądają one w ten sposób, że mają tutaj o... Są mega mięciutkie, mają taką formę tu ochronną i to są właśnie takie treningowe, sparingowe, tylko że małe rękawice. I podobno Paweł rzucił mu te rękawice właśnie, żeby w nich walczyli, ale Kasjusz nie chciał, bo chciał się zasłaniać właśnie tymi dużymi rękawicami, wiecie, przed kolanami i kopami. No i dlatego właśnie jeden walczył w tych rękawicach, a drugi w tych. Pamiętajcie.
Lewy prosty, prawy low. Jeszcze raz, wszystko wchodzi. Tak jest! Jeszcze raz. I lewy prosty, prawy low. Lewy prosty. Lewy prosty, prawy low, dawaj! Z krokiem naprzód, lewy prosty. Kolano, kolano. Prosty i low, dawaj. Tak, jeszcze raz. Kolano. Jak idzie prawy. Lewy prosty, prawy low. Tak! Kolano! Jak jest blisko, to kolano! Kolano! Ej! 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 Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Dobra, stop. Stop, stop.
Właśnie jestem po sparingu z Kasjuszem. Troszeczkę za bardzo emocjonalnie do tego podszedłem, ale no nic. Nauczkę dostał. Mam nadzieję, że do walki swojej 5 września się wygoi i będzie mógł wystartować. Nie chciałbym go eliminować z tej gali. Wyszło jak wyszło. Była to trochę uliczna walka, ale to chyba z powodu tych emocji, które były, towarzyszyły mi przede wszystkim. Troszeczkę za mocno emocjonalnie podszedłem, ale nic. Zaraz wam wrzucę jakiś film.
Bij! Prawy, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, prawy low, cały czas. Prawy low. Prawy low, tak! Kolano! Jak jest blisko, to kolano! Kolano! Ej! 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 Ej!
Brawo, Brawo! Oddychaj, Paweł. Lewy prosty, prawy low. Brawo.
Powiedział, idę na trening, więc teraz wam tego nie nagram, ale później na główną tablicę wam wszystkie, na wszystkie pytania, niejasności odpowiem. Dlaczego było tak, a nie inaczej, dlaczego były rękawice takie, dlaczego nie MMA, to już by się w ogóle dawno skończyło. Zaraz wam powiem, wyślę filmik, gdzie już go ubijałem, ale mnie z niego ściągnęli. Bał się w MMA, więc tak to wygląda.
Noga, Paweł. Brawo.